Dzisiaj jesteśmy z trenerem Robertem Witką. Witaj.
Dzień dobry.
Kilka pytań mamy, takich ogólnych. Dlaczego zdecydowałeś się zostać trenerem u nas na kolejny sezon?
Wiesz co, to ciekawa historia jest, bo jeszcze będąc zawodnikiem zrobiłem sobie licencję A, więc jak gdyby gdzieś tam planowałem w przyszłości myśleć o pracy trenera. Byłem bardzo blisko też zostania dyrektorem sportowym w jednym z klubów Ekstraklasy, a finalnie zdecydowałem się na tą propozycję tutaj z Radomia i myślę, że nie żałuję tej decyzji.
Bo z Radomiem jesteś związany od 2013 roku.
Dokładnie, 12 lat.
Czyli tak, można powiedzieć, że taki trochę drugi dom tutaj.
No, zgadza się, zgadza się. To jest to po Włocławku, znaczy nie po Włocławku, zawsze w Włocławku to było takie miejsce, gdzie spędziłem najwięcej czasu, 10 lat, tu będzie 12, więc to przebiło wszystkie kluby.
Z malutką przerwą tam.
Z malutką przerwą, zgadza się.
A powiedz mi, ciężko jest trenować chłopaków, z którymi niedawno grałeś?
Nie, wręcz przeciwnie, akurat tych zawodników, z którymi grałem, których później miałem w swoim zespole, powiedziałbym nawet, że łatwiej.
W sumie poznałeś ich.
Znaliśmy się, ja znałem ich charaktery z szatni, też wiedziałem, co na nich dobrze wpływa, co negatywnie i to mi pomagało w pracy na pewno.
A gdybyś miał opisać siebie w kilku słowach, to co byś o sobie powiedział?
Wiesz co, ja ci powiem tak, ludzie są bardzo nieobiektywni i mylni w opisywaniu samych siebie i ja uciekam zawsze od takich odpowiedzi.
No dobrze, a gdyby młody zawodnik do ciebie podszedł i powiedział: trenerze, chciałbym być takim zawodnikiem, jakim był trener, to co byś mu powiedział?
Tak, wszystko zaczyna się od marzeń, ale te marzenia bardzo szybko trzeba zamienić na cel i ten cel dążyć się do realizacji. To po pierwsze, dużo cierpliwości. Oczywiście te wszystkie takie banalne sytuacje, że ciężka praca, no to bez tego się nie da, ale marzenie, później cel, realizacja tego celu i być cierpliwym, bo często młodzi gracze bądź też ich rodzice nie są cierpliwi i gdzie nie ma tych wyników bardzo szybko, czy też tego progresu, a często się ludzie zniechęcają i po prostu porzucają tą dyscyplinę i radziłbym właśnie, żeby być bardzo cierpliwym i pokornym i ciężko pracować oczywiście.
A są jakieś różnice w byciu trenerem ekstraklasowej drużyny, a drużyny pierwszoligowej?
Żadnej.
Mimo że tutaj tylko jeden zagraniczny jest, tam jest trochę więcej zawodników zagranicznych i myślałam, że zawsze to tworzy troszkę taką trudność z ich charakterami.
Dokładnie. Może tak, ale chodzi o samą pracę, tak? To czy to na każdym szczeblu podejrzewam, trenerzy wykonują podobną pracę, tak? No, Nie zauważyłem przez te lata, żebym, nie wiem, coś zmieniał albo żeby ta praca była łatwiejsza, trudniejsza. Też przez to, że mieliśmy zawsze jakiegoś obcokrajowca w zespole, to i tak wszyscy posługiwaliśmy się językiem angielskim, więc w sposobie prowadzenia treningów nie ma żadnej różnicy.
Sezon dobiegł końca. Ja mógłbyś tak trochę to jakoś podsumować?
No na pewno jest to smutny koniec. No, trzeba to tak uczciwie powiedzieć, że jest to smutny koniec. Na pewno też nie tak sobie wyobrażałem rozstanie z Radomiem. Spędziłem tutaj dużo lat, tak jak już wspomniałaś.
Ja powiem Ci, że od siebie, że nie spodziewałam się takiego zakończenia. Wiedziałam, że będzie ciężko w tym sezonie, ale liczyłam gdzieś tam, że mówię, damy radę gdzieś tak, powiedzmy środek, może troszkę niżej tabeli, ale utrzymanie. A jednak ten
Wiesz co, to jest, sama byłaś świadkiem, jeździsz na mecze, byłaś na meczach domowych, jak cienka linia jest między zwycięstwem a porażką. Jak czasami niedużo brakuje,
jeden punkcik czasami. No.
ale właśnie ten jeden punkcik, to jedno posiadanie też wiąże się i z jakością, i z taką sportową jakością, mówię już tutaj całkowicie taką ogólną, poprzez organizację, poprzez jakość zawodników. To wszystko miało wpływ na finalny wynik i no niestety jesteśmy tu, gdzie jesteśmy. Myślę też, że no, jak co roku dużo, dużo, dużo gdzieś tam dziennikarzy no, upatrywało w nas tego kandydata do spadku i to się niestety potwierdziło. Poprzedni rok był naprawdę wyśmienity, jeżeli chodzi o wyniki w stosunku do tego, czym dysponujemy organizacyjnie. Ten sezon niestety też mógłby być całkiem przyzwoity, ale tak jak mówiliśmy, niestety 8 spotkań przegranych jednym posiadaniem, no finalnie odbiło się na tym, że spadamy z ligi.
Zauważyłam, że pod koniec sezonu mieliśmy kilka transferów i to jest taka moja opinia, że fajnie by było, gdyby ci gracze przyszli wcześniej. Troszkę jakiejś innej jakości, nie wiem, nadali. Przynajmniej ja tak to widzę. No.
Zgadza się, ale też ten koniec okienka powoduje taki ruch generalnie we wszystkich klubach i w drugiej lidze,
Ciasno zresztą też było, nie było tych zawodników.
i w pierwszej lidze dokładnie tak. Każda zmiana wiąże się też z kosztami, tak? A z tym są u nas ogromne problemy już od kilku sezonów i po prostu czekaliśmy do ostatniego momentu, też czekaliśmy na rozwój sytuacji w naszym zespole.
Ta nie była zbyt dobra i stwierdziliśmy, że po prostu musimy zrobić jakieś odświeżenie, jakiś impuls dać drużynie i zrobić kilka korekt i no i tak zrobiliśmy zresztą jak większość drużyn.
Proszę. A jeśli chodzi o Kahima, nie sądzisz, że troszkę za późno ten ruch z Maxem nastąpił?
Wiesz co, łatwo jest mówić po fakcie i prawdopodobnie, żeby nieprofesjonalne zachowanie Kahima, to by do tej zmiany powrotnej nigdy nie doszło.
Wiem. Wiem.
Ja myślę, że to trzeba powiedzieć też szczerze, bo dużo rzeczy zostało niepowiedzianych. Z Maxem był taki problem, że na początku, że Max rok nie grał w koszykówkę i bardzo, bardzo słabo mówił po polsku, dużo rzeczy nie rozumiał, ja nie rozumiem ukraińskiego,
Widać było to jego. No, ja też miałam problem, żeby go w Krośnie na turnieju zrozumieć.
też po angielsku nie mówi, więc ciężko prowadzić zespół, mając rozgrywającego, z którym masz bardzo słabą komunikację. I on dużo rzeczy nie rozumiał. Jak on mnie się znowu o coś pytał, ja nie rozumiałem, o co mu chodzi. To był duży problem. I gdzieś ten problem się nawarstwiał, ja do niego traciłem zaufanie, on prawdopodobnie to czuł, też przekładało się to na jego słabszą dyspozycję. Musieliśmy bardzo szybko działać, bo wiedzieliśmy, jaka była nasza sytuacja w tabeli. Teraz już po tych upływie czasu mogę powiedzieć, że ten pobyt w Polsce, tutaj w Radomiu zresztą, dał mu bardzo dużo, bo nauczył się języka. Naprawdę można się już z nim swobodnie komunikować.
Tak, zdecydowanie zgadzam się.
I dzięki temu, że można z nim naprawdę się już komunikować, jego pewność siebie też bardzo wzrosła. I on teraz wygląda zupełnie inaczej niż na początku sezonu. Ale tak jak mówię, w momencie decyzji, podejmowania decyzji nie wiemy, czy ona będzie dobra, czy zła. Po prostu trzeba było zrobić jakiś ruch i sama widzisz, jeżeli śledzisz też Ekstraklasę, zespoły z potężnymi budżetami, jaki mają problem z podpisywaniem graczami. Więc w naszej sytuacji po prostu wybraliśmy gracza, którego już znamy, znaliśmy jego mocne i słabe strony. Po prostu zdecydowaliśmy się na ten ruch i finalnie okazał się no jednak mimo wszystko chyba nietrafiony, bo
Ale musieliśmy zaryzykować. Nie było...
musieliśmy zrobić jakiś ruch, tak, dokładnie.
I tak na koniec, czy chciałbyś tak coś od siebie powiedzieć?
No cóż, no, tak jak już wspomniałem wcześniej, nie tak sobie wyobrażałem pożegnanie z Radomiem, ale jestem w stanie generalnie to wszystko zaakceptować, bo wiem, że dałem z siebie tyle, ile potrafiłem, tyle, ile po prostu umiejętności mi pozwalały i zawsze starałem się zrobić i wkładać serce w to, co robię. Tak jak powiedziałem, te 12 lat też sprawiło, że no, łączy mnie jakaś tutaj więź z tym miastem i z ludźmi, więc Gdzieś te emocje zawsze są większe i gdzieś ta bliskość między nami zawsze jest zupełnie, zupełnie na innym poziomie niż no, ludzie, którzy podróżują między klubami w trakcie sezonów. Szkoda, że tak to się kończy, ale spędziłem tutaj dużo czasu. Mam stąd wspomnienia i miłe, i mniej miłe, i jak to w życiu, tak.
Jak to w życiu bywa.
Także dziękuję za wszystko, dziękuję za to, że też byliście dla mnie łaskawi jako kibice. W innych miastach trenerzy nie mają aż tak lekko. Czy się spotkamy jeszcze kiedyś? Zobaczymy.